Proszę Państwa, ale moment.
Bo tutaj kitrał się
Moment, chwileczkę.
Pozwolicie Państwo, że skończę.
Niech pan burmistrz skończy, zaraz pan Andrzej dostanie głos.
Stąd mamy prawo liczyć, że ten kryzys się kiedyś zaczął i kiedyś się skończy. Że na pewno nigdy nie wróci koniunktura taka jak była 2-3 lata temu, ale że może nie będzie takiego dołka, który jest teraz.
tegorocznego, to pan policzy, jaki pan ma stosunek zadłużenia w mieście.
Ale to ja może tylko powiem.
Może ja odpowiem tylko jedną rzecz. Akurat pan tu trafi jak kulą w płot, bo założone ceny dla działek, które tutaj są, są w
No i
Ja przeliczałam.
granicach 300 i poniżej 300 zł.
Tak. Andrzej chciał powiedzieć, że ja przeliczałam i w tej chwili są obniżone.
Więc to jest totalne nieporozumienie.
Tak.
Pan nie czyta tego w ogóle.
stosunek założonych zadłużenia do budżetu, zdejmijcie 21 milionów z budżetu tegorocznego.
Ale nie wszyscy naraz. Nie wszyscy naraz.
O czym innym pan opowiada.
Ale proszę Państwa, ale wchodzimy na temat sprzedaży.
Ja muszę.
Już Państwo o tym mówili. 3 lata temu, kiedy była hossa i bessa, to na tej sali były głosy, że się wyprzedajemy, że chcemy wszystko wnukom sprzedać, że rozszerzamy ilość mieszkańców. Teraz z kolei odwrotnie.
Moment, moment, moment,
Jest zawsze źle.
W tym momencie może, zależne od tego, jaka koniunktura, gdzie komu co wygodnie.
moment, moment. Moment.
Także wiecie, sprzedaż działek to taki temat, który można z jednej i z drugiej strony go bić.
Pani Przewodnicząca, nie może pani cały czas mówić, pani przewodnicząca, proszę udzielać innym głosu.
Proszę, ja nie mówię.
Pani przewodnicząca, wyprzedaż działek to była wyprzedaż srebrnej rodowych pod tym względem, że wyprzedane były działki, na przykład na Sobieskiego, tam gdzie powinno się przydać na przyszłych pokoleń, na przedszkole, wszystkie atrakcyjne działki, które pod względy oświatowe wyprzedane są.
Daję Państwu głos.
I co zostawione? A o te działki, które są budowlane, nikt tutaj nie powiedział słowa. Tylko walczyliśmy o działkę na przykład przy Sobieskiego vis-a-vis przedszkola, prawda?
Przepraszam.
Walczono.
Panie Andrzeju, to nieprawda.
Ale to wiele lat temu była sprzedawana, nie zaczepił
Bzdury pan opowiada, pana w Radzie to nie było nawet.
To nieprawda. 3 lata temu sam pan protestował przeciwko sprzedaży, ale nie zostawmy ten temat.
No widzi pan.
Musiałam to powiedzieć.
Nie, ale to ja tylko powiem.
Proszę, pani Zielińska.
O czym wy mówicie?
Ale proszę Państwa, sama mówiłam panu burmistrzowi tutaj na komisji budżetowej, już
No.
Wyprzedali, co było najlepsze.
nie jednej, że według mnie były za duże ceny działek powstawiane, że koniunktura się zmieniła, to co pan burmistrz powiedział, i że te działki się trudno sprzedają, że wyceny były według mnie pozawyżane. Były wytłumaczenia pana burmistrza, że rzeczoznawcy wystawiają takie ceny, tak muszą wyceniać, po jakich cenach są działki sprzedawane. W tym roku ja przeliczyłam, pokusiłam się, nie mam swojego budżetu, bo dzisiaj zapomniałam, ale każdą działkę przeliczyłam i tak jak pan burmistrz powiedział, w stosunku tak jak w ubiegłym roku w budżecie mieliśmy ceny działek po 700-800 zł, gdzie uważałam, że zawyżone, to w tej chwili są działki po 300 zł, 400 zł i ten.
400, 400.
I to, co Andrzej powiedział o tych srebrach rodowych, to ja na poprzedniej komisji powiedziałam, że musimy mieć działki, sprzedawać, starać się ze względu na to, że nie
Rezerwowe.
Po ile działce?
idą to na zmarnowanie te pieniądze, tylko idą na inwestycje.
Ile?
Jeśli ten wniosek by się udało, jest ogromny.
300 zł za metr?
Proszę Państwa,
A ja kupuję
Czy pan chce coś powiedzieć? Proszę pana, to proszę. Marlena, udziel temu panu, bo cały czas dogaduje i nic nie można powiedzieć.
Chce pan? Proszę bardzo.
Ten pan na końcu niech udzieli.
Nie, dziękuję bardzo.
Proszę, słuchamy.
Nie, dziękuję bardzo.
Można? Ja chciałbym...
Bo, nie, no bo ktoś tam od państwa chce.
Nie, cały czas ten pan mówi, to może udziel.
Ale nie dyskutujcie.
Nie, nie, ale no, jeżeli państwo chcą zabrać głos, także wysłuchamy, ale oczywiście także mieszkańców.
No można przecież.
Ja chciałbym, proszę Państwa, no przypomnijcie sobie z terenem Sosnowa Świderska, gdzie jest obecne przedszkole.
Proszę, pan Andrzej ma.
Przecież tam pan burmistrz na siłę chciał sprzedać to, żeby wprowadzić zabudowę zblokowaną.
Bzdura.
Przecież
Dobrze.
Proszę państwa,
zablokowaliśmy to po doświadczeniu.
Bzdura.
moment, ale przepraszam.
No panie, no pan tak kłamie, no panie,
Bzdura. Zawsze w planie były tam
Moment.
to myśmy, panie, myśmy to,
zapisane usługi miejskie. Pana tu nie było jeszcze, jak to
Moment, proszę państwa.
Jezu, ręce mi opadają nad pana kłamstwem, wie pan?
Chwilę, wróćmy do projektu budżetu.
Ale nie pomaga nic kłamstwa, jeżeli jak z samochodu coś
Zwracamy, moment.
Przerwij, zrób przerwę.
więcej.
5 minut przerwy, proszę państwa.
Może uprzejmie.
No może.
Każdy do siebie.